Witam. Hello. Witam. Hello. Dzień dobry. Good morning. Dzień dobry. Good morning. Dobry wieczór. Good afternoon. Dobry wieczór. Good afternoon. Dobry wieczór. Good evening. Dobry wieczór. Good evening. Dobranoc. Good night. Dobranoc. Good night. Witam. Welcome. Witam. Welcome. Do widzenia. Goodbye. Do widzenia. Goodbye. Do zobaczenia wkrótce. See you soon. Do zobaczenia wkrótce. See you soon. Proszę pana. Sir. Proszę pana. Sir. Proszę pani. Madam. Proszę pani. Madam. Panie Power. Mr. Power. Panie Power. Mr. Power. Pani Power. Mrs. Power. Pani Power. Mrs. Power. Panno Power. Miss Power. Panno Power. Miss Power. Panie i panowie. Ladies and gentlemen. Panie i panowie. Ladies and gentlemen. Drodzy przyjaciele. Dear friends. Drodzy przyjaciele. Dear friends. Jak się masz? How are you? Jak się masz? How are you? Dziękuję bardzo. Dobrze. I'm very well. Thank you. Dziękuję. Bardzo dobrze. I'm very well. Thank you. Nieźle. Not too bad. Nieźle. Not too bad.
Jak leci? How are you doing? Jak leci? How are you doing? Wszystko dobrze. Everything is all right. Miło mi pana poznać. Nice to meet you. Miło mi pana poznać. Nice to meet you. Dobrze cię widzieć. I'm glad to see you. Dobrze cię widzieć. I'm glad to see you. Nie za dobrze. Not too well. Nie za dobrze. Not too well. Tak sobie. So, so. Tak sobie. So, so. Niezle. Not bad. Niezle. Not bad. U mnie też dobrze. I am fine too. U mnie też dobrze. I am fine too.
Bardzo dobrze, dziękuję tobie i tobie.
Very well. Thank you. And you?
Bardzo dobrze, dziękuję tobie i tobie.
Very well. Thank you. And you?
Jak się masz?
How do you do?
Jak się masz?
How do you do?
Skąd jesteś? Where you from? Skąd jesteś? Where you from? Dobrze cię widzieć. That's all right. Dobrze cię widzieć. That's all right.